Witam w drugiej części programu Nie kupuj kota w worku. Tym razem przyjrzymy się nadwoziu i wnętrzu samochodu. Zapraszam.
Trudno do każdego auta z ogłoszenia zabierać blacharza, żeby oglądał nam blacharkę i mechanika, żeby oglądał nam mechanikę. Niemniej jako nawet amator potrafi wyeliminować auta, które całkowicie nie kwalifikują się do zakupu. Obejrzyjmy więc przede wszystkim, czy wszystkie elementy nadwozia mają ten sam kolor, czy nie ma jakichś rażących różnic w szczelinach między elementami nadwozia po jednej, po drugiej stronie samochodu. Ogólnie oceńmy stan, wygląd nadwozia. Generalna zasada jest taka. W miarę przyzwoicie wykonana naprawa blacharsko-lakiernicza powinna być dla amatora niedostrzegalna. Jeżeli wyraźnie widzimy, że auto było naprawiane, to raczej nie kwalifikuje się ono do zakupu. Warto zwrócić uwagę na oznaczenia, które znajdziemy na każdej z szyb samochodu. W sytuacji idealnej wszystkie powinny być takie same, a ostatnia cyfra w dolnym prawym rogu oznaczenia powinna zgadzać się z rocznikiem auta. Jeżeli na przedniej szybie znajdziemy inne oznaczenia, możemy uwierzyć, że została porysowana, wybita przez kamień i tak dalej. To się mogło zdarzyć. Natomiast jeżeli różne są oznaczenia na szybach bocznych samochodu, to prawdopodobnie ma ono bardzo bogatą przeszłość. Drobne otarcia nadwozia, takie jak widoczne tu na tym fragmencie błotnika, nie są dyskwalifikujące, nie powinny nas martwić. Po pierwsze, tutaj akurat widać, że auto przynajmniej tutaj nie miało żadnej szpachli. Po drugie, tego typu rzeczy łatwo usuniemy stosunkowo tanim kosztem. Po trzecie, w ogóle nie trzeba ich usuwać, można po prostu zabezpieczyć blachę przed korozją i jeździć dalej. I naprawdę można uwierzyć sprzedającemu, że nie chciał tego naprawiać po to, żeby nie lakierować całego błotnika, żeby ktoś nie zarzucił mu, że auto było rozbite od tyłu. Kolejny ważny etap to oględziny wnętrza samochodu. W pierwszej kolejności służą one zweryfikowaniu informacji o przebiegu auta. Starannie oglądamy kierownicę, oglądamy nakładki na pedały. Jeżeli to wszystko jest zniszczone, to nie ma co wierzyć, że na przykład skórzana kierownica przetarła się w aucie, które ma 150 tysięcy kilometrów przebiegu. Nie, na pewno ma dużo więcej. Podobnie powinny nas zaniepokoić różnice w zniszczeniach poszczególnych elementów. Jeżeli na przykład fotel jest mocno zniszczony, a kierownica prawie nowa, to coś tu jest nie tak. Coś tu ktoś kombinował. No i oglądamy w ogóle wygląd wnętrza samochodu, deski rozdzielczej. Jeżeli jest nieprzyjemny, to nie ma co takiego auta kupować. Nie łudźmy się, że potem zmienimy fotele czy deskę. Koszty takiej operacji w samochodzie z poduszkami powietrznymi to jest nawet więcej niż lakierowanie całego samochodu.